Dziękuję bardzo, panie pośle, panie przewodniczący, szanowni państwo. Przed tygodniem byłem we Włocławku i tam w biurze pana posła, pana przewodniczącego Łukasza Zbonikowskiego spotkałem się z panem prezydentem Władysławem Skrzypkiem, który tak skromnie w tej chwili stoi tutaj z boku. Dostarczył mi materiały dotyczące sytuacji kupców włocławskich, dotyczących problemu, o którym tutaj i pan przewodniczący bardzo fachowo i kompetentnie, i pan poseł Zbonikowski, i pan radny Jarosław Chmielewski, i przede wszystkim panowie mówili. Zapoznałem się z tymi materiałami i powiem krótko. Ja się cieszę, że dzisiaj mogę dać publicznie wyraz poparcia dla tych ludzi. My w Parlamencie Europejskim mówimy o Europie obywateli. Ja bym chciał, żebyśmy mówili też o Włocławku obywateli. Ja bym chciał przypomnieć, że ci państwo jako podatnicy utrzymują pana prezydenta i utrzymują władzę miasta Włocławek. I byłoby dobrze, żeby byli oni potrzebni nie tylko wtedy, gdy chodzi o ich podatki, ale także gdy chodzi o zasięganie ich opinii w sprawach fundamentalnych, bo w czasach kryzysu takie rozhuśtanie sytuacji w kontekście firm, które zatrudniają wiele ludzi i które dysponują miejscami pracy, jest bardzo, bardzo ryzykowne. Ta sytuacja jest dla mnie jak biało-czarny film, gdzie jednak tymi szeryfami są handlowcy. I no, szwarc charakterem i antybohaterem jest prezydent miasta. Uważam, że czas na dialog, uważam, że czas na poważne traktowanie ludzi, ludzi, którzy dają miejsca pracy, którzy są wkomponowani w tą rzeczywistość od wielu lat i wydaje mi się, że byłoby dobrze, aby jednak nie na zasadzie, jak mówią Francuzi, fait accompli, faktów dokonanych, prezydent miasta podejmował pewne decyzje, tylko na zasadzie jednak pewnego, no, tych wartości, które stanowią Unię Europejską, a więc na zasadzie kompromisu, konsensusu i dialogu, żeby decyzje wspólnie podejmować dla wspólnego dobra. Mogę przedstawicielom kupców, przedstawicielom handlowców powiedzieć: nic o was bez was. I te decyzje nie mogą być podejmowane ponad państwa głowami. Cieszę się, że dzisiaj wraz z panem przewodniczącym Solidarności, którego niesłychanie wysoko cenię, a znam lat kilkanaście, i dziękuję bardzo za możliwość wystąpienia właśnie tutaj.
w tym miejscu, że mogę dać publicznie wyraz świadectwa poparcia dla Państwa postulatów. Możecie Państwo na mnie liczyć. Cieszę się, że dzisiaj media we Włocławku, niezależne media, będą mogły dać świadectwo prawdzie.